Meksykański reporter znaleziony martwy w swoim mieszkaniu. Policja dokonała okropnego odkrycia w domu meksykańskiego fotoreportera. W jego mieszkaniu znaleziono ciała jego samego i czterech kobiet. Ruben Espinosa dwa miesiące temu przeprowadził się z Veracruz do Mexico City, bo jak twierdził, bał się o własne życie. W czerwcu przekazał informację organizacji zajmującej się prawami człowieka, że jest śledzony i widział, jak ktoś robił mu zdjęcia. Pewnego razu, opuszczając swoje mieszkanie, spotkał dwóch mężczyzn, którzy wyglądali na zainteresowanych jego osobą. Espinosa został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Mexico City. Wszystkie ofiary były związane, pobite i zastrzelone. W ciągu ostatnich pięciu lat w Veracruz, mieście, z którego uciekł Espinosa, zginęło jedenastu dziennikarzy. Władze starają się ustalić motywy tych zbrodni.